Kanał moviestarplanet to po prostu złoto. Czy ktoś może w końcu o tym powiedzieć? Oficjalny kanał moviestarplanet istnieje już od bardzo dawna, właściwie od kilku lat. Nigdy nie miałam okazji się im przyjrzeć. No i ogólnie słuchajcie, wszystkie filmiki, które są na kanale, są po angielsku, ale bardzo rzadko w ogóle tam padają jakiekolwiek słowa.
Un video más, mi gente. Me
Po prostu tytuły są po angielsku, ale słuchajcie, <laughs> jak zaczęłam oglądać te filmiki, to po prostu nie mogę i muszę wam <laughs> dzisiaj je pokazać, bo naprawdę to jest kopalnia diamentów. Dobra, ale przed zaczęciem zostaw koniecznie kciuka w górę. Tutaj macie listę ostatnich pięciu subskrybentów. Zachęcam do dołączenia do nich i po prostu pojawienia się na następnym odcinku. Come on, zrób to teraz. No a korzystając z twojej uwagi, to zaproszę cię jeszcze na Instagrama, Instagram Bazuczek, gdzie codziennie rozdaję wam po dwadzieścia pięć prezentów, także zapraszam, bo możesz zdobyć jakiś prezent z mojej szafy. Znajdujemy się na oficjalnym kanale moviestarplanet. Bardzo oryginalnie na YouTubie nazywa się moviestarplanet. No i ogólnie na profilu mamy, wiadomo, ikonkę moviestarplanet. O dziwo, bo przecież M S P reklamuje tak strasznie M S P dwa, więc spodziewałabym się raczej, że będzie ikonka M S P dwa, a w tle mamy też moviestarplanet jeden. Nic szczególnego, ale zagłębimy się, <laughs> słuchajcie, niektóre te filmiki to po prostu... <laughs> Ja mam wrażenie, nie wiem. Nie wiem, kto tworzy ten kanał, ale naprawdę musi być ostro najarany. Wejdźmy sobie, no może niekoniecznie w ten serial. Serial jest chyba tworzony na poważnie, ale nie wychodzi im za bardzo to i wydali kasę w błoto, bo sorry, ale trzy tysiące wyświetleń czy dwa tysiące dziewięćset, no to nie jest raczej coś... No ale dobra, słuchajcie, zjedźmy sobie na dół i tutaj mamy takie złoto. Mamy na przykład, słuchajcie, moviestarplanet Draw Hair, no nie? I niby nic szczególnego, nie? Cztery lata temu to, słuchajcie, był dwa tysiące dziewiętnasty rok, to był rozkwit ponowny moviestarplanet, wiecie, mnóstwo youtuberów i naprawdę te treści były dosyć fajnie tworzone, a moviestarplanet, jak widać, chciało skorzystać trochę na popularności, więc wrzuciło taki filmik. Kanał moviestarplanet to po prostu złoto. Czy ktoś może w końcu o tym powiedzieć? Jakby tutaj nie ma żadnego dźwięku, ja wam po prostu to pokazuję. A, i w ogóle oni to wrzucają na YouTube Kids. Wrzucając na YouTube Kids raczej zasięgi im się nie powiększą, bo YouTube Kids oglądają trzylatkowie, czyli raczej nie są to koneserzy i gry. Trzylatkowie oglądają sobie, jak po prostu ktoś maluje włosy. Dobra, przejdźmy sobie do innego filmu, bo niektóre to są po prostu hity. Na przykład mamy coś, co ma, słuchajcie, ponad dwa miliony wyświetleń. Blockstar Planet Walk Trad. Nie mam pojęcia, jak to się czyta, sorry. No dobra, ale załóżmy, że to jest zapowiedź Blockstar Planet. To zobaczcie w takim razie, jaką oni zapowiedź zrobili.
Dobre! Myślę, że to będzie gra, przez którą spędzę większość życia przed komputerem. Na następnej imprezie puszczę to, słuchajcie, i będziemy się do tego bawić. Rezultaty znajdziecie na TikToku. Co mam jeszcze do powiedzenia? Poczekaj. Niezłe przejście gry. Nie wiedziałam, jak przejść Blockstar Planet, teraz już wiem. No nie wiem jak was, ale mnie Blockstar Planet Walkthrough czy coś tam zachęciło do pobrania Blockstar Planet. Blockstar Planet jest to moja ulubiona gra. Dobra, ale to jest jeden z filmów. Patrzcie na przykład to. M S P Dance Competition Winners Week trzydziesty piąty. Zobaczmy sobie, kto wygrał konkurs tańca organizowany przez M S P nie wiadomo kiedy, nie wiadomo po co. Wiecie, jak to brzmi? Jak ta muzyka, co dają początkowi youtuberzy, żeby nie mieć praw autorskich. Oni wymyślili TikToki przed... A nie, czekajcie, to było pięć lat temu. Ej, ja wiem, o co w tym chodzi. To są chyba te tańce z moviestarplanet, bo zobaczcie tą dziewczynkę. Ta, Boże, to jest ta animacja, wiecie, ta... Nawet wam pokażę. Dobra, czekajcie. Ej, kurde, ja muszę robić przy takim słowiańskim przykucu, bo tak mam kamerę. Ej, dobra, możecie napisać w komentarzu, że Bazuka to debilka, bo ja mogłam po prostu wam to pokazać w moviestarplanet. No nie mogę wbić nawet na czat, żeby to pokazać. Wbiłam w końcu. Nie muszę za długo szukać tej animki, bo ona jest w tych podstawowych, bo moviestarplanet nie, z- nie zmieniło tego od jedenastu lat. Dobra, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Dla tych, którzy są nowi na M S P i nie ogarniają świata, to jest ta animacja. Ona się nazywa dosłownie Taniec. Boże, zanim to wszystkie... Ale to było żenujące. O nie! Nie, to była ta epoka dubów. Boże, wnoszę apel o zorganizowanie takiego konkursu jeszcze raz przez moviestarplanet i obiecuję, wezmę w tym udział. Ale jestem bardzo ciekawa w ogóle, czy te dzieciaki cokolwiek wygrały, czy to było po prostu wow, zobaczcie, możecie znaleźć się na oficjalnym kanale moviestarplanet. E? Jedziemy dalej. I co prawda nie pokażę wam dzisiaj wszystkiego, bo po prostu ten film miałby godzinę, ale pokażę wam jak najwięcej. A w ogóle zobaczmy, jaki był pierwszy film. O, jest! To zapowiedź moviestarplanet, tego pierwszego.
Welcome to,
Matko, pamiętacie to? Jeżeli nie, to wam puszczę. Ale jak ktoś z was nigdy nie widział zapowiedzi tej pierwszej moviestarplanet, która w ogóle leciała w telewizji, to możecie teraz zobaczyć.
to Movie Star Planet. Create your own movie star and become rich and famous. Shop till you drop and design your own looks. You can express your style with your own personal art book.
And even star in your own movies.
To były czasy, kiedy oni jeszcze się starali nad tą grą. Ja jestem bardzo ciekawa tego filmu moviestarplanet, bo nie mam pojęcia nawet, po jakim języku to jest, ale trwa to dwie minuty piętnaście sekund. W miniaturce jest przepiękny obrazek. Matko święta pierdolnięta, epilepsji dostaje. Ta muzyka z moviestarplanet, I can't. To było jedenaście lat temu, nie czepiajmy się jakości. Ta muzyka z moviestarplanet i te fanarty, jestem zauroczona. I love it. Nie, oni nawet takie gówno dali. Tworzyłam takie seki, nawet wam pokażę. One są żenujące, więc proszę mnie nie oceniać, bo ja miałam wtedy jedenaście lat. Ale dlaczego dali takie gówno, a nie dali mnie? Opatrzcie, Booster trzynaście ma pięćdziesiąt jeden wyświetleń i zarobiłam czterdzieści trzy starcoins z tego, więc się nieźle obgłowiłam. I patrzcie to, ja zrobiłam dokładnie to samo i nie mam je tam. I mam nawet lepszy look od tego ziomka. No i dlaczego mnie nie umieścili? No przecież jestem lepsza od jakiegoś kapelusznika. Wiecie, co kiedyś musimy sobie zrobić? Przegląd tej muzyki z moviestarplanet, bo to jest coś, co w ogóle na M S P się nie zmienia i ta muzyka jest cały czas. <laughs> I po prostu dla mnie to ona jest jednym wielkim memem. Musimy sobie kiedyś zrobić taki odcinek. Tysiąc lajków i robimy taki odcinek. Coś, co chciałam wam bardzo pokazać. Ja to oglądałam z Mordukiem i jak to oglądaliśmy, to się tak śmialiśmy, bo nie wiemy w ogóle, o co z tym chodzi. To jest filmik Blockstar Planet i Here to Stay. To jest rysunkowe, więc się postarali. O ile tego nie zajumali od kogoś, ale pod tym stoi większa filozofia, o której wam zaraz powiem. Mamy takie teorie spiskowe. Co to jest? Czy ktoś grający w Blockstar Planet może mi powiedzieć, czy jakiś czerwony ptak to jest jakaś główna postać tam? I na tym polega, słuchajcie, ten filmik, nie? Powiedzmy sobie szczerze, postarali się nad tym, bo wiecie, jest jakaś kreskówka, jest to wszystko namalowane, więc nawet można powiedzieć, no, trochę więcej postaranka. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, czy jest sens w ogóle oglądania tego całego, bo ja totalnie nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. To po prostu jest takie coś, jakaś taka przygoda, ale z niewiadomą fabułą, po prostu ta fabuła jest taka randomowa. Nie wiem, czy to jestem po prostu głupia, czy to jest sztuka i mamy tego nie rozumieć. Ale chciałam wam powiedzieć, bo mamy kilka teorii spiskowych. Został oznaczony kanał, który to stworzył i napisali, żeby zobaczyć więcej takich pasjonujących wideo stworzonego przez niego, zobaczcie jego kanał na YouTube. No więc sobie klikniemy, no nie? I, i mamy faktycznie więcej takich rzeczy. I zobaczcie, wejdźmy sobie w wideo i on ma po prostu mnóstwo jakichś rzeczy robionych z Blockstar Planet. Wejdziemy sobie na przykład na ten film, no nie? I on tu dosłownie, no, robi Blockstar Planet i słuchajcie, prawie większość jego rzeczy opiera się na Blockstar Planet i mamy podejrzenia z Mordukiem, to jest taka nasza właśnie teoria spiskowa. On jest ściśle powiązany z Blockstar Planet albo z moviestarplanet i jest po prostu jednym z pracowników, który robi sobie takie rzeczy, wiecie, jakby dodatkowo bądź też niedodatkowo, może mu za to płacą, nie mamy pojęcia, ale tak to wygląda, bo on nie robi tych ilustracji z niczego innego, tylko z Blockstar Planet. No a przecież oczywistym jest, że bardziej opłacałoby mu się robić jakiś inny gier, typu na przykład Fortnite, Call of Duty, jakiś C S G O czy coś w tym stylu, Bo zdobyłby na tym o wiele więcej wyświetleń, no jednak umie jakoś tam powiedzmy robić te rysunki i tak dalej. On w niektórych tych swoich filmikach promuje Blockstar Planet i w opisie na przykład daje właśnie, żeby pobrać Blockstar Planet, więc dla nas wygląda to tak, jakby to był po prostu pracownik tego moviestarplanet. To jest zagadkowe, ale takie są nasze teorie spiskowe z Morlukiem. Zobaczcie, ile tych filmów w ogóle moviestarplanet nasrało i tego jest naprawdę o wiele, o wiele więcej. Kiedykolwiek chcielibyście drugą część z przekopywania tego kanału, no to nie wiem, zostawcie kciuka w górę, czy coś, subskrypcję, nie wiem, cokolwiek, komentarz. Kiedyś może nagram. Ale dobra, w każdym razie pośmialiśmy się, mam nadzieję, że dostarczyłam wam trochę śmiechu e, do tego obiadu, kolacji, czy nie wiem sobie, co robicie. Napiszcie w komentarzu, co robicie. Ja na przykład teraz nic nie robię. Siedzę na dupie i pierdzę w stołek. Dobra, do zobaczenia w następnym filmie, bo nie mam nic do dodania.